Hejka, y, dzisiaj zagram sobie w Blockstar Planet y, z Złotą Damą Aniołek, a teraz intro. I, i zostawicie łapeczkę w górę oraz subskrypcję wraz z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco. Więc zaczynajmy. Złota Dama zaraz do nas dojdzie. Taką mam nadzieję, bo pisałem dzisiaj i wczoraj z nią. I będziemy dzisiaj, na dzisiejszym odcinku będziemy grać w kopanków prywatnych. Więc zaczynajmy.
Jestem.
Okej, jesteśmy już. Yy, tam pozdrawiam osobę, yy, to co macie tu nagranie. Ona bardzo jest dobra w, w, no, w kopaniu i bardzo cię pozdrawiam. I ogólnie wczoraj miałam trzy tysiące w high score w kopaniu górników i, i teraz zobaczymy, ile mam.
Kopaniu. A teraz ma siedemnaście.
Mam prawie siedemnaście, więc ba- wow, ona już ma siedemnaście tysięcy. Wow, pogania mnie. Dzisiaj jeszcze lepszy byłem od niej. Ale co tam? Złota Dama ma jedenaście tysięcy.
No niestety.
No więc tak. Złota Dama już jest. Dam jej śmieszka, ale zbyt głośno. A najlepszy <laughs> jest ten taki aż. Jejku.
sto dwudziesty piąty.
A patrz, jaki Kamlox, ile Kamlox ma. Jaki on jest dobry.
W tym tygodniu osiemnaście milionów.
Właśnie. Nie najlepszy górnicy, a w tym tygodniu, tym najlepsi górnicy w tym tygodniu on. Prawie jeden milion.
No to nawet dobrze.
Ja na każdym mam go znaleźć.
Dzięki za uśmieszek też kibice.
Dzie- proszę. Ym, o, dziękuję. I no, możemy zaczynać.
Ogólnie ja na odcinek teraz też wszystko wiecie. To ja cię... A może to gdzie to? A dobra.
Miło odcinek.
Ja już się zapraszam na kopanko.
O, większy level, czternasty. Tylko to zaraz mnie zaprosisz oczywiście.
No i dobrze. Jest level.
Wczoraj ogólnie wbiłem jeszcze w nocy dwa levele. Jeszcze, no. Link i sto monet. Możesz zaprosić.
No poczekaj.
Ale ładny bałwaniczek. O, dał mi kawałek.
Kręciłeś kołem?
Tak, tak. Dzisiaj nic nie wylosowałam znowu.
Ja tak samo, ja pięć biletów.
Mikal...
Kochani, co sądzicie? Pięć biletów to dużo?
Miko. Nie, ale dawaj.
Zaprosiłem cię już.
A, no super. Jezu, dawaj, dawaj, no.
Już dawno. Daj mi drugą babeczkę.
Ale po prostu, żeby być w piekle i... Bo my...
A ja nie zbieram tylko, żeby być w piekle ogólnie.
A za niedługo ja będę robił na czacie jeszcze i chyba dzisiaj będzie taki odcinek, że będę na czacie i będą za na przykład dziesięć lajków będzie jeden masowy i będą wagoniki, dlatego właśnie tak.
Więc zapraszamy.
Tak.
Ogólnie ten bombarduje mi tutaj. Um, w bok, w bok teraz.
A ja ogólnie bardzo...
No dobra.
Nie, bardzo szybko ogólnie kopię. Jejku.
O mygy.
Od razu taka jakaś jest...
Dawaj tu kopmy.
Taka jakaś jaskinka. Ja...
<laughs> Jako od ciebie.
Okej.
To wygląda. Ja wychodzę.
Teraz... <laughs> No!
O mygy.
Patrz, ale to jest...
Ale to ładnie goodbye.
Ale prawda... To jest takie...
A ja akurat wyszłem.
Ja tu dam bombkę. Bombkę.
Ale niestety zrobimy jeszcze.
Ajku, jejku, jejku, szybko wyjdźmy i jak będą tylko napływy.
A ja zdążę coś wziąć? A!
Jak tylko będą napływy, to ja będę oddał, bo mi nie zależy na wyniku. Ale sobie tu troszkę pokopię jeszcze tak.
Won.
Nic nie jest tutaj.
Dostałem pięć.
<laughs> No nie.
A ty zabraj.
Kilka. Okej. I, i po prostu idę oddać.
Ogólnie on niedługo sobie kupuje V I P a.
Tak, na miesiąc.
Ja tak samo, więc.
Będziemy i będę...
Będziemy przyjmować wszystkich do znajomych.
Tak, i będzie po prostu jeszcze losowanko na M S P. Tu macie moje konto i będę dawał coś z listy życzeń. Jak kto da najwięcej autografów. Tutaj coś może być, ale
Ogólnie.
szybciej, bo ogólnie tak szybko właśnie nakopałem. Zaczęła się kopać tak szybko właśnie. Aż...
A, nie byłeś pierwszy.
<laughs> No debil, nie? Dobra.
To cię się widzę.
Ja idę tutaj oddać.
Ja też już lecę oddać. Kto będzie pierwszy?
Ja.
Ała. Ała.
<laughs> Ja. Ja. On jest. Ym, jest.
Zapraszam tak samo na mój kanał y, Złoty M S P z, przez L, zloty przez L, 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 to samo na swoim YouTube.
Tak. Jej Boże, dawaj, dawaj. Olicy daj, bo, bo ja też chcę jakiś wynik. I chcę mieć większą kieszonkę i będę po prostu więcej. A możemy, zobaczycie, nie wiem, za kilka dni zobaczymy, jak się robi dwa ekrany i będziecie po prostu wiedzieć.
Jejku, omega, jesteśmy gdzieś, ja muszę, ja nie chcę, ja prawie spadłem.
Aha. Ale nie, git, stać mnie na drabinkę, stać mnie na drabinkę.
No to ty kupisz drabinkę.
Ale jak będzie skarb jeszcze, to można cyklisz.
No potem jak?
O, jest skarb, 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 ale na ile? Lepiej nie wchodź jeszcze. Na trzech, gracz.
No to...
No to chodź i tak. Bo jest słaby czas iks de.
Ale ogólnie... To ja już daję drabinę, bitch. O Jezu, co ty zrobiłeś?
Nie mów tak być. Aj!
Zabiłeś mnie!
Siebie też. Tu, tu, tu.
Ja już kup... Posta- O, prawie postawiłem tą drabinę.
Nie da się, nie da się.
Jezu. Wiem, ale prawie postawiłem.
Nie podkopuj mnie.
No masz rację, wiem.
Du, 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 du.
A ty mnie podkopywałeś, co?
Ha. Ała! No.
Bye.
Pff, nigdy nie baj. <laughs>
Bye, bye. <laughs> O, ja... Patrz, jednego mi...
Dlaczego?
Akurat jednego mi brakowało i jednym zdobyłem dla beki.
A dobrze, to ja sobie też kupię większą.
Jezu, prawie opuściłem.
Większą kieszonkę też kupuję ogólnie.
Za ile?
Za pięćdziesiąt.
Jak ja mam drabinę.
No to git.
Koniec napływu.
Okej, więc let's go, ale słaby czas.
Niektórzy może...
My, my, my byliśmy na pięć minut już osiemdziesiąt. Bo
No, a teraz jesteśmy...
bardzo słaby czas naprawdę. Dla nas to chociaż.
Jesteśmy pięćdziesiąt.
<gasps> Będzie chyba dawarka, więc fajnie.
Mam nadzieję, że będzie oddawarka, ale...
Nie będziemy tak chodzili co cały czas. Jest! Jest skarb, skarb, skarb.
Ale nie ma. Skarb na ile?
Nie wiem.
Już patrzę. Na dwóch.
No to chodź.
Ja jeszcze bombę dałem. O, i jeszcze gdzieś jesteśmy od razu.
No i git. Kolejny skarb ja. O, teraz to jest lep. To o wiele, o wiele się po, postaraliśmy i no i
No halo, nie mogę. Trzeba się starać.
my jesteśmy bardzo dobrzy górnicy.
Jezu, ktoś mi pisze.
Jej.
Ja przez chwilę będę nieaktywny.
Dobra. Chuj.
Dobra, nie, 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 jednak nie będę nieaktywny.
<laughs>
Myślałem, że będę, ale nie.
Ała!
Patrz, przesyłają mi.
Nie to jest mocne.
Dam bombę, dam bombę. Ja ogólnie czasami robię tak, że y, kończymy i y, od, a dobra. I, i daję bombę koło Ziggy. Jestem obok Ziggy X D.
Hmm.
A ja idę sobie popływać w lawie.
Ale słab... Dobry czas, bo teraz się o wiele postarałem.
A ja idę sobie popływać w lawie. <gasps> O nie.
Jejku, no przesyłają mu zdjęcia te.
Ja zaraz um, um, umrę. Zabiję mnie już.
A ciocia bierze twój telefon? A.
Jezu.
Nie, nie, nie.
Alan.
Szybko.
Alan.
Po co?
Po co mi te... Ja pier...
Ja.
Błagam, ludzie są chorzy.
Właśnie.
Patrz.
Patrz.
No nie wierzę. Ja tego nie odczytuję w ogóle. Lecimy na sam dół.
Na sami dół.
No i ja ginę.
Na sami.
A jednak nie ginę.
Ja też. Jejku!
Lawa, lawa, jestem na lawie.
Jejk.
Zginąłeś?
Nie.
Ja byłem na lawie. Co to było? A, to było twoje.
O, kolejny skarb będzie.
Na ile?
Epic. Na ile? Już ci mówię.
Mam nadzieję, że na dwóch.
Na dwóch, na dwóch, na dwóch.
Na dwóch? Na dwóch.
No. Już, już jestem w mityku. Już mam.
Ale odbierz najpierw...
Ała! Jezu!
Ale najpierw odbierz Epika.
Tak, tak, tak. Chodź po Epika.
Chodź.
Ja piję. Ja już myślałem, że się...
Czyli mamy po dwieście osiemdziesiąt.
No, kopiesz?
Ja mam dwieście.
No.
No, kopię.
Więc let's go.
Ile zajęliśmy?
Ej.
sześćdziesiąt siedem.
Aha, dobra.
Ale nie wychodź od razu, dobra?
Dobra. Tylko... Ała!
Um, Okej. I gdzie my tu mamy?
Pomityczka na dwóch.
O! Wow.
Jezu, ja się zawsze boję, że mityk jest na trzy.
Jezu, ale nie, wszystkie są na dwa. Wow, dziewiętnaście księży, księżycza.
Hm. Wagonik!
Ga, ga, gadżet wagonik.
Jej.
Daj tu bombeczkę.
A ja sobie daję drabinkę.
Bombeczkę Stefanii. Ja, ja wychodzę diskiem.
Co?
No ja normalnie wychodzę diskiem.
Nie no, ale...
Ja chcę mieć dobry taki jakiś wynik, żeby mieć jakiś...
Tu dajmy jeszcze... Tak, to by nie chciał mieć dobrego wyniku.
Okej.
Wow.
Mamy... Zaraz będę miał full kieszonkę.
Ja mam trzydzieści wolne, więc ja nie będę miał za bardzo full zeszłego.
I już mam dwadzieścia. Ileś. Wow.
Ja już mam prawie...
Ja idę oddawać, bo się boję, że zaraz będzie napływ jeszcze.
Jezu, no, to jest najgorzej.
Właśnie.
To ja też już idę oddawać, bo to, to masakra będzie, jeżeli nie.
No.
O, postawiłeś drabinkę, dziękuję.
Proszę, ale użyłam diska.
Jezu.
Bye.
A, a ten tu jest. To ja i tak używam diska, ale okej.
Ła, już mi się skończył. To jest bezsensowny disk. Prawda?
Okay. Jest pan jeszcze z tego drzewa. Boże, Bożej. Po co ty kupiłeś jeszcze jednego? A nie, mam, mam trzy życia, Jezu.
No bo... Ale jeszcze będziesz musiał... No.
Alan.
On wyjdzie jakoś. Co? <laughs> Dobra, więc już jestem pierwszy.
Ja dam radę. I tak będę musiał... Wow, prawie mi starczył. Myślałem, że mi na diskę nie starczy X D.
Jezu. Jaki ja mam dobry wynik. O czterysta ileś przegrywasz ze mną.
Serio? No to zrobię jeszcze ze mną przegrywam.
No. <laughs>
Tak dokładnie. Nie. Um, a.
Aha. No zobaczymy, że czy będę przegrywał.
I przegrywasz.
Nie.
Tak.
Kurde. Ale o ile? No, sto prawie.
No, kopmy dalej, kopmy, kopmy. Mamy dwa tysiące prawie wynik.
No właśnie, bardzo dużo.
I zostało nam jeszcze... To ja już tutaj będę kopał dużymi po prostu, bo ja, ja mi też za, zależy na glince.
Tak.
Ja ogólnie na, pod ostatnim swoim filmikiem... Alan!
Co? Ła!
Odsuń się, teraz ja daję.
Ale to moja dziura.
Ale ja tu dałem. Ja chciałem tu dać.
Ja pita. To ja idę gdzieś indziej.
Sorry.
Ja idę sobie tu.
Mm.
Zadać bombkę jedną i
Omygy, ile tego wszystkiego pięknego.
jest. I zaraz będziemy mieli kolejne. Ale teraz jest bardzo fajne to wydarzenie właśnie z bombkami. Ma, jakby było pięć dużych bomb na start.
Mogliśmy kupić pięć dużych.
<laughs> Ale stać tylko na trzy. No, szkoda, bo przegrywam.
Mm.
Aha, ale dobra. O ile?
Wow, widziałeś?
Mam już trzy. No, dobra, jaki wynik był? Dobry, dobry. A tylko odebraliśmy chyba trzy skarby, nie?
Nasz. No.
To jest tego. Skoczyć do lawy, bo mi się nudzi.
A ja daję bombę Kozgi i zobaczysz, jak ładnie zakończę.
Ła, ła.
Ale nie pobij mnie teraz, dobra? Bo to będzie najgorzej, jak mnie pobijesz.
I to by... Nie.
I takie, ja mówię, no ja już to wygram.
No właśnie, a ja sobie pokopię.
Patrz, jak ja ładnie zakończę. Ale bombeczka koło Ziggy będzie pięknie, no. Masakryczka. Na dwie sekundy daję bombę.
Teraz to...
No dobra, ale odsuń się.
<laughs> Widzisz? Jeszcze dwie bomby wybuchły.
O, złota dama jeszcze gra.
Okej, a więc jeżeli dotrwałeś do tego momentu, napisz glinka w komentarzu. I zostaw łapkę w górę.
I zostaw łapeczkę oraz subskrypcję i pa!